Chcesz wiedzieć, w jaki sposób rozwiązuje się najczęściej pojawiający się typ zadań w geometrii? Zostań ze mną do końca i ogarnij, o co chodzi w okręgu wpisanym w trójkąt. Dokładnie, więc kiedy okrąg jest wpisany w trójkąt albo inaczej, kiedy trójkąt jest opisany na okręgu. Można opisać trójkąt na okręgu zawsze, tak samo jak wpisać trójkąt w okrąg też można zawsze. A trójkąt jest opisany na okręgu, czyli inaczej, okrąg jest wpisany w trójkąt wtedy, kiedy dwusieczne trójkąta przecinają się w jednym punkcie, a tym punktem jest środek danego okręgu. Jednak okręgi możemy wpisywać w różne trójkąty. Może to być trójkąt prostokątny, równoboczny, równoramienny, może jakiś rozwartokątny i występuje tutaj kilka bardzo fajnych zależności. Pierwsza zależność występuje wtedy, kiedy mamy do czynienia z okręgiem, który jest wpisany w trójkąt równoboczny. Wtedy musimy sobie zauważyć, że R, czyli promień okręgu wpisanego, jest równy 1/3 wysokości trójkąta równobocznego. A wiemy, że wysokość trójkąta równobocznego to jest też a pierwiastka z 3 przez 2, więc w bardzo łatwy sposób promień jesteśmy w stanie uzależnić od długości boku naszego trójkąta równobocznego. I też występuje zależność, kiedy właśnie okrąg jest wpisany w trójkąt prostokątny. To wtedy, kiedy okrąg jest wpisany w trójkąt prostokątny, to wtedy nasze R, czyli nasz promień tego okręgu, jest równy A dodać B, czyli sumie przyprostokątnych, odjąć przeciwprostokątną, podzielony na 2. I w ten sposób bardzo łatwo jesteśmy w stanie sobie obliczyć promień. I przejdźmy sobie teraz do twierdzenia o dwusiecznych, bo to jest coś, co też jest takim koniecznym zagadnieniem, które musisz sobie ogarnąć w tym temacie. I jeśli mamy zwykły trójkąt ABC i jest on przecięty przez dwusieczną, która wychodzi sobie z wierzchołka C i dzieli właśnie nasze AB gdzieś tam w punkcie D. I mamy tutaj stosunek, że AD, czyli jedna część boku podzielonego przez naszą dwusieczną, do drugiej części boku podzielonego przez naszą dwusieczną, czyli do BD, jest takie samo jak AC, no nie? Do naszego BC. To jest twierdzenie o dwusiecznej, bardzo łatwo możemy tutaj obliczyć stosunki i powiem Wam, że rzadko się zdarzają takie zadania, ale jak już się zdarzą, to mało kto je rozwiązuje, więc naprawdę warto o tym wiedzieć, bo może właśnie Twój nauczyciel zaskoczyć tym na sprawdzianie. I to z teorii byłoby już na tyle, a ja przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Jeśli teraz właśnie wejdziesz na stronę www.wzorowanie.pl i zostawisz tam swojego maila, zapisując się do newslettera, to mam dla Ciebie darmowy kurs z liczb rzeczywistych, czyli jest to cały dział, który jest częścią kursu właśnie mojego głównego wzorowe rozszerzenie, który sobie będziesz mógł ogarnąć za darmo. Dostajesz kod rabatowy na maila, który wpisujesz i bez problemu sobie ogarniesz ten dział za darmo, więc myślę, że warto, a my już przechodźmy do części zadaniowej. Przed nami jest zadanie pierwsze. Promień okręgu opisanego na trójkącie równobocznym jest o 4 cm dłuższy od promienia okręgu wpisanego w ten trójkąt. Oblicz obwód tego trójkąta. Dobra, coś, na co tutaj trzeba koniecznie zwrócić uwagę, to to, że mamy do czynienia z trójkątem równobocznym. Pamiętamy o zależności, że promień okręgu wpisanego w trójkąt równoboczny jest równy 1/3 wysokości. Pamiętamy też o tym, że promień okręgu opisanego na trójkącie równobocznym jest równy 2/3 wysokości. Jak ktoś tego nie pamięta, to było to w poprzednim odcinku, właśnie tutaj się w karcie wyświetla, gdzie mieliśmy do czynienia z okręgiem opisanym na trójkącie.
Dokładnie, czyli wiemy stąd, że nasza wysokość jest równa a pierwiastka z 3 na 2. Więc co możemy teraz robić? Możemy sobie wyznaczyć stąd wzór na a, czyli nasze a jest równe 2h przez pierwiastek z 3, czyli usuwając niewymierność w ten sposób, że mnożymy przez pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 3, otrzymujemy, że nasze a jest równe 2h pierwiastka z 3 przez 3. Dobra, i teraz aby obliczyć obwód naszego trójkąta równobocznego, to wiemy, że obwód trójkąta równobocznego jest po prostu równy trzem długościom boku A, bo wszystkie boki są równe. Czyli nasze L jest równe 3a, więc po prostu mianownik z tą trójką by nam się skrócił, więc jest to równe 2h pierwiastka z 3. To już znamy gotowy wzór na obwód i teraz dojdźmy jakoś do tego, żebyśmy obliczyli naszą wysokość. Przechodzimy sobie do zależności, która mówi o tym, że promień okręgu wpisanego w trójkąt dodać 4 jest równy promień okręgu opisanego na trójkącie. Wtedy sobie podstawiamy, że to jest 1 trzecia h, to jest 2 trzecie h. Możemy sobie 1 trzecią h przenieść na tą stronę i otrzymujemy, że 1 trzecia h jest równa 4. Mnożymy sobie teraz razy 3, aby pozbyć się mianownika i otrzymujemy, że nasze h jest równe 12. Teraz nasze h już wystarczy tylko i wyłącznie podstawić do tego wzoru i w ten sposób otrzymujemy, że obwód naszego trójkąta równobocznego jest równy 24 pierwiastki z 3 cm. A ja chciałbym Cię zaprosić jeszcze na mojego Instagramka, gdzie możesz zapisać się do mnie na korepetycję, albo po prostu wpaść tam po więcej matematyki, albo takich inside'owych rzeczy z mojego życia. A my przechodzimy sobie już do następnego zadania. Boki trójkąta mają długość 4 cm, 5 cm i 6 cm. Oblicz długości odcinków, na jakie dwusieczna największego kąta trójkąta dzieli bok leżący naprzeciw tego kąta. To jest idealne zadanie, w którym możemy skorzystać z twierdzenia o dwusiecznej. Wiemy, że z twierdzenia o dwusiecznej nasze AD, no nie, do naszego DB, ok, czyli po prostu x do 6 minus x, dlatego że wiemy, że AB jest równy po prostu 6, więc jeśli tą część sobie nazwiemy x, to nasz y będzie równy 6 minus x, ok? Jest w stosunku takie samo jak 4, dobra, czyli czwórka do piątki. Dlaczego? Dlatego, że właśnie przy czwórce jest nasze AD, a przy piątce jest nasze BD. I właśnie w ten sposób korzystamy z tego twierdzenia dwusiecznej, wymnażamy to na krzyż, czyli mamy właśnie 5x po lewej stronie, a tu mamy 4 razy 6, czyli 24, minus 4x. Przenosimy sobie 4x na drugą stronę, 9x jest równe 24, dzielimy to wszystko przez 9, otrzymujemy, że x to jest 24 dziewiąte i widzimy, że 24 z dziewiątką skraca nam się przez 3, więc po prostu otrzymujemy stąd, że jest to 8 trzecich, a 8 trzecich jako ułamek niewłaściwy jest to 2 i 2 trzecie. Więc jesteśmy po prostu teraz w stanie bez problemu policzyć sobie naszego y, który jest równy 6 minus x, więc jest to po prostu 6 minus 8 trzecich. Sprowadzamy to do jednego mianownika, czyli po prostu 6 razy 3 jest to 18, więc w liczniku będziemy mieli 18 minus 8 podzielić przez 3, czyli po prostu jest to 10 trzecich, a 10 trzecich jest to 3 i 1 trzecia. Zadanie trzecie jest dosyć rozbudowane. W trójkącie prostokątnym przyprostokątne mają długość 12 cm i 9 cm.
W trójkąt wpisano okrąg. Oblicz długości odcinków i w podpunkcie A mamy, na jakie dwusieczna kąta prostego dzieli przeciwprostokątną, a w podpunkcie B mamy, na jaki punkt styczności okręgu z przeciwprostokątną dzieli tę przeciwprostokątną. Ok, to od czego możemy sobie tutaj wyjść? Wiemy, że mamy podane dwie długości przyprostokątnych, więc jesteśmy w stanie po prostu z twierdzenia Pitagorasa obliczyć naszą przeciwprostokątną. Wiemy, że jest to 12 kwadrat dodać 9 kwadrat i to jest BC kwadrat, czyli nasze BC jest po prostu równe 15 już bez przedłużania. I teraz możemy sobie skorzystać z twierdzenia o dwusiecznej, dlatego że zauważamy, że jeśli prowadzimy dwusieczną, to tutaj mamy alfę oraz tutaj też mamy alfę, więc będziemy wiedzieli, że BD, no nie, czyli ta odległość, to jest BC minus x, bo właśnie w ten sposób sobie możemy to rozpisać do naszego x-a, jest w stosunku takie same jak nasze AB, dokładnie, do naszego CA i właśnie to wynika z twierdzenia o dwusiecznej. Pamiętajcie o tym twierdzeniu, bo faktycznie czasami się ono przydaje i z tym właśnie jesteśmy w stanie znacznie łatwiej rozwiązać dane zadanie. Ok, więc teraz już wystarczy, że podstawimy sobie wartości liczbowe, czyli po prostu nasze BD jest równe 15 minus x, dlatego że jeśli cały bok BC był równy 15, a to zapisaliśmy jako x, to jesteśmy w stanie BD zapisać jako 15 minus x, czyli 15 minus x do naszego x jest taki jak 9 do 12. Teraz jesteśmy w stanie to wszystko sobie po prostu powymnażać na krzyż, czyli x razy 9 jest równy po prostu 9x, 12 razy 15 to 180, minus 12x, więc przenosimy 12x na tą stronę, otrzymujemy, że 21x to jest 180, dzielimy to przez 21, otrzymujemy, że x jest równy 67, czyli jest to 8 i 4 siódme. I teraz możemy sobie policzyć nasze BD, ok? I BD to było 15 minus x, więc jest to 15 minus 8 i 4 siódme, więc jest to tak naprawdę 6 i 3 siódme. Ok, i w podpunkcie A byłoby to na tyle, bo w ten sposób obliczyliśmy długość odcinka BD i długość odcinka CD. Dobra, i teraz podpunkt B, czyli na jakie punkty punkt styczności okręgu z przeciwprostokątną dzieli tę przeciwprostokątną. Dobra, to już schodzimy sobie do B i chodzi o to, że będziemy musieli tutaj skorzystać z twierdzenia o odcinkach stycznych. To też było w jednym z poprzednich odcinków, także po prostu zapraszam tutaj do karty. I o czym nam mówi to twierdzenie? To twierdzenie nam mówi to, że jeśli w dany trójkąt jest wpisany okrąg, to znaczy, że odcinek CF do punktu styczności w punkcie F jest taki sam jak odcinek CE do punktu styczności w punkcie E. Tak samo wiemy, że FA jest takie samo jak AD i tak samo wiemy, że BE jest takie samo jak BD. To sobie tutaj warto zauważyć i od czego możemy wyjść. Skoro znamy długości wszystkich boków, to teraz wszystkie trzy boki możemy sobie zapisać w układzie równań i wszystkie trzy boki uzależnić sobie od naszych odcinków A, B oraz C. Dokładnie, więc nasze AB, ok, zwróćmy sobie uwagę na to, że jest to B dodać C. Nasze AC jest to A dodać B i nasze BC jest to A dodać C. Więc co możemy teraz z tym zrobić? Postarajmy się wyznaczyć tutaj jedną zmienną. W moim przypadku stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie wyznaczenie po prostu C, czyli B sobie przerzuciłem na drugą stronę i otrzymałem, że C jest to równe 12 minus B oraz z trzeciego równania tak samo przerzuciłem sobie A na drugą stronę, więc otrzymałem, że C to jest 15 minus A I to środkowe równanie sobie przepisałem, że a dodać b jest równe 9. Więc co teraz mogłem z tego otrzymać? Oczywiście przyrównałem sobie c, więc po prostu porównałem sobie prawe strony. Czyli 12 minus b jest równe 15 minus a, więc co mogę zrobić teraz? Mogę teraz przerzucić sobie a na tą stronę, b na tą stronę oraz na tą stronę przerzucić sobie również 12. Czyli nasze a jest równe b plus 3 i teraz bardzo ładnie mamy już wyznaczone nasze a. Możemy skorzystać z tego kolejnego naszego równania i nasze a podstawić właśnie w to miejsce, że jest to b plus 3, dodać nasze b i to jest równe 9. I w ten sposób bardzo łatwo jesteśmy w stanie sobie obliczyć nasze b, ponieważ 2b jest równe 6, więc nasze b jest równe 3. Wracamy sobie tym równaniem i mamy tutaj, że a to jest tak naprawdę 3 plus 3, więc jest to po prostu 6. No i teraz korzystamy sobie z tego równania, które jeszcze było u góry, czyli nasze c to było 12 minus b, więc jest to po prostu 9, czyli nasze odcinki od punktów styczności A, B, C mają długości 6, 3 oraz 9 i to już było zadanie trzecie, a my sobie jeszcze teraz przejdziemy do zadania czwartego, które jest tylko i wyłącznie dla osób wspierających, a jak tego nie ogarniasz, to po prostu jeszcze wbijaj na tą playlistę i naucz się więcej geometrii.